Drodzy czarodzieje i czarodziejki, zapraszam was na film o Johnie, czyli postaci na amerykańskim serwerze Wizard sto jeden. Zaczynamy. John to nekromanta na dwudziestym ósmym poziomie. Obecnie jest na etapie przechodzenia MuHongu. Niestety będzie musiał trochę poczekać, zanim ruszy dalej, gdyż właśnie skończył mu się darmowy adwentowy klub. Jego właściciel bowiem do tej pory nie wydał ani centa na korony czy inne mikropłatności. John naprawdę ciężko pracował przez ten czas, nawet dorobił się posiadłości na wsi. Teraz chciałby się podzielić z wami wiedzą o tym, jak różni się serwer europejski od amerykańskiego. Po pierwsze, powstały dwa nowe światy, a maksymalny poziom to sto pięćdziesiąt. Po drugie, powstał nowy system nawiązywania relacji. Po kliknięciu na jego ikonę widać wszystkich graczy na danym obszarze z możliwością dodania ich. Jak już jest mowa o relacjach, warto wspomnieć o liście prezentów w Koronexie, która pomoże innym dać tobie prezent, który na pewno ci się spodoba. Koronex doczekał się również innej zmiany. Można kupować klub bezpośrednio w Koronexie. Twórcy gry pomyśleli także o naszych domach. W każdym zamku, bank i brama światów generują się przy wejściu. Jest to bardzo uciążliwe biegać po całym domu, dlatego powstały receptury na bank i bramę światów do postawienia w dowolnym miejscu. Ostatnia zmiana to harmonogram wydarzeń. Podczas Bożego Narodzenia i innych okazji można otrzymać fajne bonusy. Między innymi korony czy rumaki. Na koniec nekromanta John chciałby życzyć wam wesołych świąt.